Ogromna euforia zapanowała w sobotnie popołudnie 28 października na Ostrzeszowskim Stadionie, zaraz po ostatnim gwizdku sędziego w spotkaniu 12. kolejki trzeciej grupy Wielkopolskiej piątej ligi. Tego dnia Victoria podejmowała Dąbroczankę Pępowo. Mecz zakończył się wynikiem 5-1 i był to drugi z rzędu występ ostrzeszowskiej drużyny bez porażki. Wynik spotkania już w 15. minucie pięknym strzałem z dystansu otworzył Mateusz Obsadny. Później do głosu próbowali dochodzić goście, ale na posterunku był Mikołaj Glinkowski. Mecz był bardzo otwarty i obfitował w wiele ataków z obu stron. Lepiej wyszli na tym miejscowi, którzy w 35. minucie podwyższyli na 2-0. Kacper Obsadny płaskim strzałem pokonał bramkarza. W pierwszej odsłonie bramkę kontaktową zdobyła jeszcze Dąbroczanka. W 43. minucie stało się to za sprawą trafienia Edwina Marchewki. Po pierwszej odsłonie z prowadzenia cieszyła się Victoria. Drugie 45 minut to prawdziwy popis Ostrzeszowian, którzy zdobyli jeszcze 3 bramki, nie tracąc przy tym żadnej. Wszystkie gole padły jednak dopiero w ostatnim kwadransie sobotniego spotkania. W 75. minucie po udanym dryblingu Mateusz Obsadny wymanewrował obronę i całkowicie oszukał bramkarza, umieszczając piłkę w siatce. Ostatnie fragmenty jeszcze bardziej dobiły przyjezdnych. W 80. minucie po drugiej żółtej kartce plac gry opuścić musiał Edwin Marchewka, a parę minut później jego los podzielił Jakub Mierzwicki, który otrzymał bezpośrednie wykluczenie. Grający w 9 zespół gości pozwolił sobie strzelić jeszcze dwie bramki w doliczonym czasie gry. Na listę strzelców wpisali się kolejno Bartosz Garncarek i Igor Makarow. Victoria wygrała 5-1 i na pewno wyprzedziła w tabeli Piast Poniec. Za tydzień drużynę z Ostrzeszowa czeka pauza.
Pierwsza wygrana od niepamiętnego czasu, druga w tym sezonie, no na pewno cieszy i miejmy nadzieję, że tak będzie dalej. W dwa mecze, najpierw remis, potem wygrana, widać, że Ruszyło, że jesteśmy na fali, no ale no, trzeba przepauzować i za 2 tygodnie postaramy się powtórzyć ten wynik. Ja, wydaje mi się, że jak wynik jest 5-1, to wszystko poszło po naszej myśli. Nie można się tu doszukiwać jakichś niepotrzebnych negatywów. Wierzymy w to, że to jest początek do naszej lepszej passy niż poprzedniej.
Kolejny mecz Victoria rozegra 11 listopada, kiedy to uda się do Rawicza.